Pobawisz się ze mną?
Dobra, w co chcesz się pobawić?
W chowanego.
No dobra, liczę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Gdzie ta nasza Mila? Hmm, pod stołem nie, za kanapą nie, za zasłoną też nie. Archie?
A gdzie Mila?
Była tu przed chwilą, bawiliśmy się w chowanego. Jak mogłeś zostawić małe dziecko bez opieki? Gdzie teraz mamy jej szukać?
Myślę, że jest na piętrze.
Mila?
O, ziomki, cześć!
O nie, moja kosmetyczka!
Alicjo, później to posprzątasz. Najpierw musimy umyć to dziecko. Idziemy.
E, jeszcze tuszu nie nałożyłam.
A ty, Archie, jesteś mi teraz winny nowe kosmetyki.